Dzień dobry, witajcie, witamy z Malibu. Jestem tutaj dzisiaj z Marcinem z kanału The Podróże, który wraz ze swoją małżonką Stefanią, tym oto kamperem zwiedzają całe USA. Jeśli ktoś z Was nie oglądał naszego poprzedniego, wczorajszego odcinka, to serdecznie zapraszamy. Tymczasem my wchodzimy z kamerą do środka, żeby pokazać Wam, jak to cudo warte ile?
A lekko ponad 100 tysięcy w sumie jest warte.
Jak wygląda w środku. Chodźmy, zapraszam.
Witajcie wszyscy, zapraszamy do środka.
Mam pierwsza wchodzić?
Tak, proszę bardzo.
Okej, wchodzę pierwsza.
Także tu na wstępie mamy akumulator, pod spodem jest.
O, opowiadaj. Kochani, ja w ogóle nie wchodziłam tutaj do środka wcześniej. Jestem pierwszy raz w życiu w takim kamperze, więc zobaczymy, jak mi się będzie podobało i jakie będą moje reakcje, ale mogę powiedzieć jedno, to z pewnością jest dom na kółkach.
<laughs>
Pokazuj, Marcin.
Tak, no to znajdujemy się w sumie w takim pomieszczeniu teraz, gdzie mamy kuchnię, mamy taki, jak to mówią, living room. Mamy tutaj stół, łóżka, wszędzie łóżka. Gdzie nie popatrzycie, wbrew pozorom, mimo że tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale wszędzie są łóżka i naprawdę no jest duże i mamy...
Okej.
Przejdziemy dalej zaraz, ale tak naprawdę tutaj wszystko się dzieje.
Dobra, mówisz wszędzie łóżka. Ile osób może spać w takim kamperze? Maksymalnie.
A więc tak, jak byliśmy na Florydzie, mieliśmy 7 osób, każdy miał swoje miejsce, ale ogólnie tu 8-osobowe, bo to się nam rozkłada, robi się z tego łóżko na dwie osoby.
Wow. Super. Mhm.
To możemy też otworzyć, łóżko dwie osoby.
Mhm.
Tam z tamtej strony też mamy łóżko dwie osoby, tylko trzeba to po prostu ogarnąć trochę, no bo jak jeździmy sami, to jest naszym takim miejscem, gdzie...
Ogarnąć. <laughs> Nie no, oczywiście, że tak, jasne, jasne. Poza tym widzę, że macie tu sprzęty, drukarki, inne rzeczy, tak, macie
Tak. To jest takie coś, że po prostu szybko, żeby zamiast wychodzić na zewnątrz, otwierać, to po prostu jest szybko dla nas.
Mhm. Okej. Tutaj widzę, tu siedzi szef.
O tak, tu siedzi szef i tu siedzi marzenie moje, czyli po prostu jechać kamperem za kierownicą, gdzie jednocześnie możesz, tak jak na przykład Stefania może iść do toalety czy coś, można nawet sobie jedzenie zrobić podczas jazdy i tak, to jest nasze centrum dowodzenia.
<laughs> Tu siedzi szef. Mhm. Dobra, a powiedz mi jeszcze, czy dużo gotujecie w kuchni?
Bardzo dużo gotujemy, to znaczy bardzo dużo.
Dużo. Mhm.
Powiedziałbym, że gotujemy tyle, coś gotuje się w domu, tylko tyle, że jak jest teraz ciepło, to staramy się częściej grilla używać.
W domu, normalnie. Mhm. Mhm, tak, no oczywiście. Dobra.
Bo też jest ciepło i potem to się wszystko tu przenosi.
Mhm. Okej, powiedz jeszcze teraz, wszystkie rzeczy, jak kupiliście ten kamper, to jest wszystko w standardzie wyposażenie, tak? Kuchenka, mikrofalówka.
Tak, tylko to musieliśmy zmienić, bo się zaczęło od ciepła, że tak powiem, psuć, ale wszystko to, co oprócz tego tu w środku, to wszystko praktycznie jest nietykane, nic tutaj nie dokładaliśmy od siebie.
Mhm. Mhm. Zużywać. Mhm. Mhm.
I widzę, że macie wszędzie szafki, tu pewnie są schowki, jakieś pojemniki w środku.
Tak, tu są wszędzie, wszędzie są pojemniki, wszędzie jest naprawdę, to był, w sumie widzieliśmy 3 kampery i ten był od razu taki, że było wow i my go chcemy, bo też mamy właśnie kominek tutaj, mamy również telewizję i to jest to, tak, kominek działa.
Tak. Mhm. Kominek działa, tak? Mhm. I telewizja. Powiedz mi, jak często oglądacie telewizję tutaj? <laughs> Podejrzewam, że prawie w ogóle.
No, prawie w ogóle nie oglądamy, ponieważ nie ma na to czasu, bo jak nie gdzieś jedziemy, to gdzieś chodzimy, nagrywamy, ale zdarza się.
Prawie w ogóle. Mhm. Okej. Szkoda czasu na telewizję, powiedzmy sobie szczerze, prawda?
I tak, i nie, chociaż w sumie to jest, my traktujemy telewizję bardziej jako nasz, że tak powiem, narzędzie do uczenia się, no bo właśnie oglądamy dużo,
Mhm. O, możecie też YouTube na tym na przykład oglądać, tak?
mamy wykupione właśnie lekcje u Tradera 21 i u niego się uczymy się u niego.
Mhm. Mhm. Znam, wiem, o kim mówisz.
Uczymy się u niego właśnie.
<laughs> Tak. Okej, teraz widzę tutaj coś, co mi się bardzo, ale to bardzo podoba.
<laughs>
Tak, bardzo fajna rzecz, ładne. Gdzie to kupiliście? Możesz zdradzić?
Stefania na Amazonie znalazła.
A, okej, fajne, fajne. Dobra.
Także to jest nasze takie logo.
Idziemy dalej, co?
Idziemy dalej, to zapraszam.
Mogę? Ja pierwsza, tak?
Nie wiem, czy się tam tak wciśniemy aż tak.
Czy się wcisnę? Wcisnę się. Okej, dobra, przekręcę się. Tu jest wasza sypialnia, tak? Dobra.
Tak.
Mhm.
Tu mamy łazienkę, gdzie jest prysznic dużej wielkości, jest specjalnie na dachu zrobiony taki ten, żeby po prostu człowiek mógł się wyprostować.
Mogę otworzyć?
Tak, proszę bardzo.
Okej. Wow, jaki prysznic. Pięknie. No rzeczywiście, tak.
Także jest naprawdę i to się też cieszymy, że i przede wszystkim wygoda, bo nie musimy szukać nigdzie ani nic.
I kibelek, dobra, kibelka nie muszę pokazywać, ale <laughs> rzeczywiście tak, prysznic, no jest super, jest super. Normalny, zwykły prysznic.
No.
Tylko tak jak mówiłeś wcześniej w odcinku, problem z wodą, co?
Problem z wodą, no.
No, okej, dobra, teraz jest wasza sypialnia. No powiem szczerze, sypialnia wygląda całkiem, całkiem. Mogę się tu wcisnąć gdzieś?
Tak.
Mogę się tu wcisnąć, okej. To jest łóżko queen bed, normalny rozmiar, tak?
Tak, tu dwie osoby spokojnie, nawet trzy, bo jak byli rodzice Stefanii, to z dzieckiem spali, bo Stefania ma siostrę i oni spali w trójkę.
Super. Mhm. Wow, fajnie.
Bo to nie wygląda, to nie jest takie duże, ale ta strona się otwiera po prostu i dlatego się to tak wydłużyło.
Mhm.
Bo ogólnie to jest zamknięte i nie masz tyle miejsca, nie można tu przejść.
Wow. Okej, ale tutaj można powiedzieć, że jest druga część łazienki, tak można powiedzieć?
To jest umywalka nasza. Tak.
No i okej, widzę jeszcze jeden mały telewizor na ścianie, tutaj, okienko.
Ten to już w ogóle nie jest w użytku.
Żaluzje zasuwacie pewnie na noc, żeby było.
Tak jest. A niekoniecznie, ponieważ gdy mamy ładne widoki, to jednak fajnie się jest obudzić do słoneczka, więc
A, to też prawda. Powiedz mi jedną rzecz, jak na przykład jedziecie, normalnie Stefania może robić wszystkie rzeczy, chodzić po kamperze.
tak, bo ta strona się jeszcze otwiera, ale ogólnie jest przejścia na pół metra jest przejścia, najwężej jest w tym miejscu, a tutaj już wszystko, pies nasz, Laki może spokojnie chodzić, do łazienki można iść, wszystko można robić.
Mhm. A, to jest ta wysuwana część. Czyli generalnie rzecz biorąc można było tu imprezę zrobić.
No, mieliśmy 7 osób, więc Jak najbardziej jest to miejsce.
Mhm.
Wiadomo, że nie na tyle osób, nie na jakiś dłuższy okres, ale mieliśmy na kilka dni.
A jest łazienka, jest sypialnia, jest kuchnia, jest living room, jadalnia. Powiem szczerze, wow, robi wrażenie. Chyba to będzie jedno z moich kolejnych marzeń, aby chociaż troszkę Stanów zwiedzić kamperem. Naprawdę fajnie, fajnie.
Zawsze możecie się z nami zabrać. <laughs>
Nie mówię nie. Okej, chodźmy jeszcze na chwilę na zewnątrz. A wy, kochani, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba taki kamper. Podejrzewam, że nie jednej osoby będzie to marzenie. Chciałam jeszcze cię zapytać o jedną rzecz. Tutaj jest bardzo fajna mapa na drzwiach przyklejona. To jest wasza trasa. Wszystkie miejsca, jakie zwiedzacie, tak?
Tak, dokładnie. To znaczy muszę sprostować, ponieważ ogólnie mamy już 49 stanów przejechanych, ale to są stany, które przejechaliśmy, odkąd mamy kampera. Co prawda nie, też muszę sprostować, bo tutaj na przykład te stany Colorado, Wyoming, Nebraska i South Dakota musieliśmy pojechać autem, ponieważ musieliśmy załatwić wszystkie sprawy względem prawa jazdy, bo tam zarejestrowaliśmy, bo to jest stan, który bardzo pomaga ludziom, którzy mieszkają w RV i oni ci dają swój adres, dzięki temu możesz wszystko załatwić, wszystkie papiery.
Tam było łatwiej, tak?
To było łatwe, tak.
Okej, powiedz mi teraz, jak długi jest ten kamper?
Ogólnie mamy 48 feet długości, co daje nam ponad 16 metrów, bo jeszcze mamy przyczepę za sobą, gdzie mamy auto na górze.
Wow. Przyczepę. Powiedz mi, czy mieliście kiedyś gdzieś takie miejsce, gdzie na przykład nie zmieściliście się albo wjechaliście i o, jest problem, musimy jakimś cudem wycofać. Nie było takiej historii?
Zabawne, że o to pytasz, bo właśnie była taka historia i była ona wczoraj, gdy wjechaliśmy do Los Angeles, okazało się, że to nie jest miasto i okolica dla naszego sprzętu i jest tutaj, podejrzewam, że jest to z powodu tego, że jak po prostu dużo wody schodzi, żeby ona gdzieś mogła płynąć i każde jakieś ten ma takie porobione te i z powodu tego, że jesteśmy tacy dudzy, nie zawiesiliśmy się, ale szorujemy czasami po prostu i takie ciarki trochę przechodzą, bo nie wiadomo czy nie.
Wow. Zawiesiliście się? Nie, nie. O, okej. Okej, a powiedz mi, czy Stefania jeździ, czy nie? Albo czy próbowała?
Stefania jeździ Na potrzeb, gdy muszę coś nagrać dronem.
Aha, okej.
To wtedy Stefania siada za kierownicę i ja latam.
Mhm. Ale to pewnie są gdzieś bardziej na pustkowiu, żeby się czuła bezpiecznie.
Tak. O, raczej się boi tym jeździć, bo to
Mhm. Ja się wcale nie dziwię, bo dla nas jest mój pick-up mnie trochę przeraża, <laughs> kiedy mam nim jeździć, dlatego o to pytam. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Czy masz jakąś ciekawostkę odnośnie kampera, którą byś mógł zdradzić naszym widzom?
ciekawostkę. No, tak naprawdę to no, jest on większy, niż może się wydawać w środku.
Mhm.
I dużo osób właśnie wchodzi i mówi takie wow.
A okej, to ja mam pomysł na pytanie. Powiedz mi, jak ty się przestawiłeś i przyzwyczaiłeś do jazdy tego, na przykład pierwsze twoje dni, jak musiałeś nim jeździć?
Ci powiem, że dla mnie to było moje marzenie i ja od razu jak weszłem, to jak dziecko, które wchodzi do sklepu Lego, ja po prostu już wiedziałem, że to jest moje, bo ja, no, lubię to i jest naprawdę fajnie.
Mhm. Mhm. Dobra, a na jakim prawo jazdy jeździsz?
Tu muszę wszystkim zaskoczyć i pewnie dużo osób o tym nie wie, ale w Stanach wystarczy zwykłe prawo jazdy, czyli podstawowe, i możecie jeździć.
Super. Świetnie.
I z tego, co pamiętam, to jeszcze możecie być chyba ponad 10 feet dłudzy.
Ekstra, ekstra. I jeszcze na koniec możemy powiedzieć, chociaż nie wiem, czy możemy, czy nie, ale Marcin będzie montował u góry solary. Możliwe, że zobaczycie to gdzieś u niego na kanale, także oczywiście zapraszamy. Napiszcie w komentarzu, jak podoba Wam się ten kamper, kto z Was chciałby przemierzyć Stany właśnie w ten sposób. Kończymy ten krótki filmik. Myślę, że nagramy jeszcze coś takiego, wiecie, totalnego na chillaucie, na luzie. Pokażemy Wam, jak wygląda ten RV camping. Może opowiemy, ile kosztuje wynajęcie, czy na przykład Malibu jest droższe niż inne miejsca. Odpalimy grilla, trochę posiedzimy, pogadamy, także zapraszam również na kolejny odcinek, który ukaże się prawdopodobnie jutro. Dziękujemy wszystkim i do zobaczenia, papa.
Dziękujemy bardzo.
Oczywiście link do kanału Marcina i Stefani będzie pod spodem w opisie, także subskrybujcie, wspierajcie. Dziękujemy, papa.
Pa, pa.